Dobra, jedziemy tak, bo przypominam, że my nie protestujemy tylko przeciwko rządowi Tuska, czy tylko przeciwko rządowi Platformy, ale przeciwko całej tej zgniłej, przeżartej hipokryzją, kłamstwem i złem po prostu III Rzeczpospolitej, Republice Okrągłego Stołu i wszystkich tych
Liści będą wisieć komuniści, a na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści.
Dobra, krzyczeliśmy tutaj już o Radku Sikorskim i wszyscy słyszeli. Jedziemy głośno. Rząd pod sąd!
Rząd Platformy na kolana! Rząd Platformy na kolana! Rząd Platformy na kolana! Rząd Platformy!
I głośno dymisja!
Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja!
I jego psy.
Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy! Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy! Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy!
Jazda! Platforma kłamie, lecz wolnych
Dymisja! Sienkiewicz! Dymisja! Sienkiewicz! Dymisja! Sienkiewicz! Dymisja! Sienkiewicz! Dymisja! Sienkiewicz! Dymisja!
Norymberga dla Platformy!
Norymberga dla Platformy! Ludzi nie złamie! Wyborcza kłamie! Lecz wolnych ludzi nie złamie!
Dobra, jedziemy głośno, jak w dwudziestoleciu międzywojennym!
Dajcie się tylko!
Nasze ulice! Nasze kamienice! Nasze ulice! Nasze kamienice! Nasze ulice! Nasze kamienice!
Policjanci, chodźcie do nas! Policjanci, chodźcie do nas!
Policjanci, chodźcie do nas! Policjanci,
chodźcie do nas! Policjanci, chodźcie do nas!
Policjanci, chodźcie do nas!
Wyrazić nasze oburzenie przeciwko zbrodniczej polityce rządu Donalda Tuska. Ujawnione niedawno nagrania dobitnie pokazują, z jaką perfidną rządzący traktują nasz kraj. Jesteśmy tutaj wszyscy, ponieważ chcemy żyć w państwie, w którym najważniejsze dla milionów ludzi... Nie chcemy żyć w państwie, w którym o najważniejszych dla milionów ludzi ustawach rozmawia się przy kawiarnianym stoliku. Mamy dość tej polityki, mamy dość rządzących i wzywamy ich do dymisji. Ale nie tylko dymisji, ale również, żeby byli postawieni przed Trybunałem Stanu. Dziękuję Państwu. Czołem Wielkiej Polsce! Czołem! Jeszcze małe ogłoszenie. Za tydzień, 2 lipca, spotykamy się znowu na Placu Solnym, znowu o 19, bo my im nie odpuścimy. Nie odpuścimy przez deszcz, nie odpuścimy przez...
Nie odpuścimy! Dymisja!
Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja!
Jeszcze na sam koniec przygotowaliśmy dla Państwa małe przedstawienie artystyczne. Nie widzę moich aktorów. Są tutaj gdzieś?
Znajdzie się cela na Tuska cela! Znajdzie się cela!
Jest Domek!
Tuska cela!
Zatrzymaj się na chwilę.
Rząd pod sąd!
Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd! Rząd pod sąd!
Przypominam drugiego lipca. Dajcie dziki!
Głośno dymisja!
Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja! Dymisja!
Jazda, ale teraz na grubo! Wrocławianie! Chodźcie z nami!
Wrocławianie, chodźcie z nami! Wrocławianie, chodźcie z nami! Wrocławianie, chodźcie z nami! Wrocławianie, chodźcie z nami! Wrocławianie!
A nie Donald i jego psy!
Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy! Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego